Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica - Ruch Chorzów. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0. Jako uzupełnienie dodam, że mecz z trybun obserwowało 4339 kibiców. W pierwszej części naszym gościem jest trener Ruchu, pan Dawid Szulczek. Panie trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
W pierwszej połowie myślę, że obie drużyny grały trochę nerwowo, były takie niepotrzebne straty, natomiast częściej przebywaliśmy na połowie przeciwnika, ale no, wyszliśmy na drugą połowę z rezultatem 0-0, a skończyliśmy 3-0. I to, że w wielu momentach był to mecz wyrównany nawet po czerwonej kartce, to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo w tych kluczowych momentach brakowało nam takiego zęba w polu karnym. Za dużo swobody daliśmy naszym rywalom i przy stałych fragmentach, i przy tej bramce po naszym błędzie. No, wiedzieliśmy, że nie jesteśmy jeszcze takim monolitem. Udało się tydzień temu wyjść na zero. W tym meczu niestety nie, ale przed nami teraz dwa spotkania w krótkim odstępie czasu. Także musimy na Podhalu dobrze, dobrze zagrać, dobrze się napędzić i poprawić to później w meczu ze Stalową Wolą. Dobrze, że ta rehabilitacja jest tak szybko, tym bardziej biorąc pod uwagę, jak wielu kibiców tu przyjechało, jak dobrze po meczu nas wspierali i są z nami w tym dniu, mimo tego, jak wyglądała ta druga połowa, która była w naszym wykonaniu po prostu słaba.
W drugiej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec gospodarzy, pan Ireneusz Mamrot. Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Dzień dobry. Myślę, na pewno ciężko by mi było wierzyć, że po pierwszej połowie wygramy 3-0, bo na pewno wierzyłem w zwycięstwo, ale ta pierwsza połowa nie była dobra w naszym wykonaniu, <clears throat> zwłaszcza jeśli chodzi o wysoki pressing. W zasadzie były takie dwie próby i jedna zakończyła się naszą bardzo dobrą sytuacją. Ale ogólnie poza pierwszymi 15 minutami za mocno się cofnęliśmy i Ruch tą połowę zdominował. Może nie w sytuacjach, bo tych nie miał też 100-procentowych. W zasadzie w tej jednej wydaje mi się, że my mieliśmy tą najlepszą, ale było kilka razy groźnie w polu karnym, natomiast na pewno mieli posiadanie piłki i takie bieganie za piłką też gdzieś tam sporo, sporo zdrowia kosztuje. Do tego mnóstwo takich niewymuszonych strat. Myślę, że ta druga połowa dużo lepsza i podeszliśmy zdecydowanie wyżej i z tego padły dwie bramki praktycznie, bo pierwszy pressing zakończył się rzutem rożnym i z tego padł gol, drugi bezpośrednio po odbiorze, więc z tego się cieszymy, ale też gdzieś tam, jeśli chodzi o organizację gry w defensywie, z tego mógł być zadowolony, natomiast jeśli chodzi o to utrzymywanie się przy piłce, zwłaszcza przy wyniku korzystnym i zwłaszcza kiedy gdzieś ten przeciwnik grał już z jednego zawodnika mniej, to musi być więcej spokoju, bo troszeczkę gdzieś tam za bardzo chcieliśmy, bardzo mocno chcieliśmy, natomiast no to taki dużo też niepotrzebnych strat dopiero gdzieś tam pod koniec, ale to jest na pewno do poprawy. No, generalnie wygraliśmy z bardzo gdzieś tam mocnym zespołem, który jest bardzo mocny i taktycznie, i piłkarsko, więc tym bardziej to cenne zwycięstwo. Dziękuję.